My last made me feel like I would never try again. But when I saw you, I felt something I never felt.
Halo, cześć, witajcie, z tej strony oczywiście MaTiZ. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Zwanik.
Siema.
I dzisiaj ogłaszamy nowy team HS, czyli Horda Spoceńców. Wszystkie wymagania do tego teamu są w opisie. Wbijajcie też na Discorda. Link w opisie. Na Discorda też teamowego.
I tam możecie włożyć podanie do teamu, a na teamie.
Link też w opisie. Żeby dołączyć głównie to trzeba tak, zasubować oba kanały. Kanał Zwanika znajdziecie w opisie. Zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz pod filmem Zwanika. Właśnie też z nowego teamu, który powinien być na kanale jeszcze dzisiaj albo jeszcze potem. Nie wiadomo. Kiedy go wyślesz. No i to chyba w sumie tyle, co nie? Czy jeszcze byś tu coś dodał?
I jeszcze tak, wymagania są takie, żeby mieć sprawne mikro oraz przynajmniej
Dokładnie. Przede wszystkim trzeba mieć sprawne mikro, a jak nie, to po prostu grać bez.
10 lat,
Co najmniej 10 lat, bo nie chcemy tutaj jakichś dzieciaczków.
żeby nie było takich dzieciaków, takich ośmiolatków albo takich siedmiu.
Dokładnie.
Najlepiej było, jakby mieli tak po 12 lat.
I jakby mamy takie jakby to nazwać, dywizje, co nie? W której jakby takie rangi, jakby podzielenia na słabszych w teamie oraz jakby lepszych. Za niedługo powinny się pojawiać live'y z rekrutacji.
Tak, dokładnie.
Ja myślę, że to na tyle w tym odcinku. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba na kanale.
I
Wbijajcie do Zwanika na kanał, link znajdziecie w opisie. Na dwa Discordy.
chciałem coś dodać,
To tyle, trzymajcie się i cześć.
że